Koszty przedsiębiorstwa w okresie długim. Drodzy Państwo, skoro mówimy o korzyściach skali, to mówimy jednocześnie o kosztach przedsiębiorstwa w okresie długim. Te dwa zjawiska są nieodłącznie ze sobą związane, splecione. Warto by było sobie zatem zadać pytanie, skąd biorą się korzyści skali. No i tak, rosnące korzyści skali występują wtedy, gdy długookresowe koszty przeciętne maleją wraz ze wzrostem produkcji. To jest nasze w ogóle wyjaśnienie, czym są korzyści skali. No i teraz warto by było powiedzieć kilka słów o źródłach tych korzyści.
No i wspomniane źródła korzyści skali to przede wszystkim możemy mówić o tym, że te źródła są związane z tym, że koszty stałe rozkładają się na większą liczbę produkcji, jeżeli ta produkcja rośnie, a tym samym przeciętny koszt stały maleje. Dlatego właśnie obniża się przeciętny koszt wytworzenia pewnego produktu. Kolejnym źródłem korzyści skali są te wynikające ze specjalizacji. Jeżeli się w czymś specjalizujemy, to z automatu niejako stajemy się lepsi w tego rodzaju działalności. No i jeżeli jesteśmy w tym lepsi, pod różnym kątem to można oczywiście rozumieć, no to w tym momencie koszty wytworzenia pojedynczych jednostek powinny być mniejsze niż konkurent, który jest na przykład nieco gorszy w tego rodzaju produkcji, który się nie specjalizuje na przykład w wytwarzaniu pewnego rodzaju produktu. No i jeszcze te wynikające ze skali produkcji. Jeżeli produkujemy coś na masową skalę, no to zwykle mamy lepsze warunki, nawet nie tylko w związku z finansowaniem, ale mamy lepsze warunki w związku z zamawianiem pewnych półproduktów, ponieważ skoro zamawiamy dużo, to możemy dostać lepszą cenę, no i to właśnie jest kolejne źródło korzyści skali.
Hmm.